Piękno zbawia świat.
Zapraszamy Państwa na audycję o dziełach sztuki, które mają wartość uświęcającą.
I artystach, którzy poprzez swoją twórczość ukazywali swoją więź z Bogiem.
Audycja Piękno zbawia świat. Radio Jasna Góra. Zapraszamy. Witamy Państwa serdecznie. Izabela Banaszewska.
Ojciec Tadeusz Iwaszczyszyn.
Dzisiejszy dzień taki troszeczkę bardziej, ojcze, refleksyjny, bo spotykamy się dziś z naszymi słuchaczami w dniu, kiedy wspominamy wszystkich wiernych zmarłych.
Tak, 2 listopada zawsze po uroczystości Wszystkich Świętych wspominamy w Kościele katolickim wszystkich wiernych zmarłych. To wspomnienie znane jest potocznie jako Dzień Zaduszny lub Zaduszki. Choć właśnie pierwszy dzień miesiąca listopad kojarzy się właśnie z tym dniem, kiedy odwiedzamy groby naszych rodzin, naszych bliskich, to jednak jest zasadnicza różnica między 1 a 2 listopada. Otóż 1 listopada wspominamy wszystkich tych świętych, którzy już ukończyli swoją pielgrzymkę ziemską i dostąpili chwały niebieskiej. Są już w niebie i orędują za nami. Natomiast dzień później wspominamy tych, których właśnie już nie ma z nami, czyli również ukończyli swoją ziemską pielgrzymkę, przeszli do wieczności, natomiast oczekują naszej modlitwy. A więc ten dzień to jest dzień, na którym tematyka ogólnie można powiedzieć związana ze śmiercią, związana również też z przebywaniem w czyśćcu jest nam bardzo bliska i chcemy za tych naszych bliskich, którzy właśnie oczekują tej naszej modlitwy w tym czasie oczyszczenia, w tym miejscu, kiedy oczekują na spotkanie z chwalebnym, zmartwychwstałym Jezusem w Królestwie Niebieskim, aby za nich się właśnie modlić. Zatem to takie może oczywiste rozróżnienie dla wielu z Państwa, natomiast myślę, że jednak często poprzez taką naszą lokalną, polską tradycję możemy mieć z tym problem. Najczęściej związane jest to właśnie z tym, że 1 listopada jest po prostu dniem wolnym od pracy, więc wtedy po prostu odwiedzamy groby naszych bliskich i zmarłych. Natomiast to właśnie dzisiejszy dzień, 2 listopada, jest dniem, kiedy wspominamy wszystkich wiernych zmarłych i w związku z tym w ramach naszej audycji Piękna, które zbawia świat, również mamy przygotowane dzieło, które, że tak powiem, zawiera się w tematyce, no właśnie, tematyce śmierci, odchodzenia z tego świata.
Tak, zawiera się w tematyce dzisiejszego dnia.
Śmierci, dokładnie śmierci będzie dotyczył nasz dzisiejszy obraz. Czy to jest dobra śmierć, czy śmierć trudna? Raczej jesteśmy w tej drugiej sytuacji na naszym dzisiejszym obrazie. Będziemy mówić o śmierci, spoglądając na obraz hiszpańskiego artysty, a więc hiszpańskie malarstwo dziś bierzemy na warsztat, malarstwo z przełomu XVIII i XIX wieku. No skoro taka data, to pewnie Państwo się już domyślają, bo najbardziej dominującym malarzem hiszpańskim tego akurat okresu był Francisco Goya. Obraz, któremu będziemy się dzisiaj przyglądać, nosi właściwie dwa tytuły. Znamy go pod tytułem Święty Franciszek Borgiasz u łoża konającego grzesznika lub Święty Franciszek Borgia i konający zatwardziały grzesznik. Stąd też mówiłam o tym, że raczej ta druga sytuacja będzie dotyczyła naszej dzisiejszej audycji. Przed rokiem prezentowaliśmy Państwu właśnie obraz tego samego artysty, który mówił o dobrej śmierci. Spoglądaliśmy wówczas na śmierć świętego Józefa. Dokładnie rok po skończeniu tamtego obrazu nasz artysta Goya maluje śmierć w zupełnie innym wykonaniu. Tym razem chodzi o grzesznika, który nie chce uznać swojej skruchy, który nie chce oddać się pod opiekę Jezusa. W tej ostatniej chwili, w tym ostatnim konaniu, tchnieniu, jakie ma za chwileczkę wydać, aby no właśnie zakończyć swój żywot na tej ziemi. To taka sytuacja niezwykle trudna. No i zaraz zobaczymy, jak z tą sytuacją radzi sobie nasz święty w obrazie, czyli święty Franciszek Borgia. Mamy tutaj obraz w formie stojącego prostokąta. Obraz ukazuje rozciągnięte na całej jego szerokości łoże, na którym leży umierający człowiek. Człowiek właściwie namalowany już prawie że jako trup, bo ma taki kolor skóry, jakbyśmy mieli do czynienia już z osobą nieżyjącą. Niemniej jednak patrząc na tę jego pierś, która się nadyma, która widać, że pracuje jeszcze, człowiek ten być może wydaje w tej chwili ostatnie tchnienie, bo jest to pierś mocno uniesiona, podniesiona. Znamy tego rodzaju pierś chociażby z bólu Andromachy, malowanego przez Jacques'a Louis David we Francji. Więc to jest moment ogromnego cierpienia. Widać cierpienie po tym człowieku, ale jego oczy są już zamknięte, usta otwarte, więc rzeczywiście trudna sytuacja, być może ostatnie tchnienie, ale mimo wszystko człowiek ten odchodzi w towarzystwie demonów.
No i tutaj znów porównanie do obrazu, o którym mówiliśmy przed rokiem, zupełnie innej śmierci. Do tamtego obrazu towarzyszyły Goi także i szkice przed namalowaniem ostatecznej wersji obrazu Śmierć świętego Józefa. Goya malował i rysował i malował kilka szkiców. W jednym z nich właśnie umierającemu towarzyszą aniołowie. Tutaj dokładnie w ich miejscu, w miejscu takich uskrzydlonych postaci mamy trzy demony. No i dochodzimy do sedna naszego obrazu, czyli w zasadzie cudu świętego Franciszka. Może za chwileczkę powiemy, mówiąc troszeczkę chociaż o życiorysie tego świętego, właśnie może powiemy o tym cudzie, o którym często mówili jezuici, że dokonał się taki cud świętego Franciszka Borgii, kiedy to on, trzymając w dłoni krucyfiks niczym broń, walczy z demonami, które nie chcą opuścić ciała umierającego człowieka.
Jest to pewna historia, która też ma pewne znamiona legendy. Mianowicie chodzi o cud świętego Franciszka Borgiasza, który został wezwany do pewnego zatwardziałego grzesznika po tym, jak on właśnie odmawiał przyjęcia sakramentu namaszczenia, ostatniego namaszczenia, sakramentu świętych przed śmiercią. Jak wiemy, ta praktyka nie jest praktyką obcą chrześcijaństwu właściwie od samego początku, już bowiem w Nowym Testamencie słyszymy o tym wezwanie apostoła, który mówi, aby w przypadku, gdy jest ktoś chory czy umierający, aby wezwać starszych prezbiterów, czyli dzisiaj byśmy powiedzieli kapłanów, i aby namaszczali go świętym olejem i modlili się nad nim. Także ta praktyka jest, można powiedzieć, od początku ze wspólnotą Kościoła, również i za czasów życia świętego Franciszka Borgiasza. Wezwany do tego umierającego, zatwardziałego, jak wspomniałem, grzesznika, chce oczywiście tych sakramentów mu udzielić, jednak wobec tego oporu, jaki napotyka święty Franciszek, oporu umierającego, aby przyjąć zbawienie, najzwyczajniej możemy tak powiedzieć, Chrystus z krzyża, jak widzimy to również na naszym obrazie, sięga ręką do broczącej krwią rany w swoim boku i tą krwią jakby celuje, ciska w stronę grzesznika, aby tą właśnie swoją krwią obmyć jego życie, jego duszę.
Jednak, jak wiemy, albo jak widzimy, mężczyzna ostatecznie odrzuca nawet i tą interwencję boską, ten wspaniały cud i przeklinając samego Chrystusa, właśnie demony z radością, z uśmiechem na twarzy, jak również Goya to oddał, porywają jego duszę, a on kończy swój żywot. Zatem właśnie ta historia związana ze świętym Franciszkiem, też pięknie zobrazowana w naszym dzisiejszym dziele, no jest historią, która pokazuje, tak moglibyśmy wprost nazwać, śmierć, jaką, myślę, nikt z nas nie chciałby.
Nikt by sobie takiej nie życzył, tak.
Tak, możemy wprost powiedzieć, nikt by z nas sobie takiej nie życzył, a na pewno nikomu innemu by takiej nie życzył.
Mhm.
Zatem właśnie w przeciwieństwie do tego obrazu świętego Józefa, stąd też właśnie święty Józef nazywany jest patronem dobrej śmierci, przede wszystkim dlatego, że właśnie umierał w obecności, jak podaje nam tradycja, w obecności Najświętszej Maryi Panny, jak i w obecności samego Jezusa, czyli Syna Bożego, a więc w obecności tych dwóch osób to jest najpiękniejsza i najwspanialszy moment, aby właśnie skończyć żywot swojej doczesności. Dlatego też święty Józef jest patronem dobrej śmierci, a dziś przed nami właśnie coś zupełnie przeciwnego. Nawet moglibyśmy powiedzieć przedstawienie po prostu złej śmierci, jeżeli można takiego sformułowania użyć.
Tak, można się nawet zastanowić, czy przypadkiem Goya nie maluje tego obrazu ku przestrodze. Spójrzmy na kompozycję tego obrazu, jak już wspomniałam, stojący prostokąt i cały ten obraz dzieli nam na dwie części zielona kotara. Generalnie na środku dominuje tutaj okno, okrągłe okno, wyjątkowo duże, przez które widać niebo. My dostrzegamy tutaj niebo. Na pewno nie przypadkiem. Na pewno jest to rzeczywistość, prawda, do której mógłby zmierzać zmarły człowiek. Natomiast czy do tej rzeczywistości trafi? No, spójrzmy na tą zieloną kotarę, w jaki sposób ją tutaj zawinął nam tak charakterystycznie, odsunął, ale jednocześnie charakterystycznie zawinął artysta. Ciężka, gruba, zielona kotara. Ona nam tutaj dzieli ten obraz, tę kompozycję na dwie części. W jednej części pozostawiając nam świętego z krucyfiksem w ręce i widoczne również oleje, święte oleje w ampułce. Z drugiej strony mamy grzesznika zatwardziałego i mamy trzy demony. Dodatkowo jeszcze cała ta kotara, która nam się w taki charakterystyczny sposób zawinęła, tworząc prawie że taką przestrzeń kubaturową i w tej przestrzeni my nawet dostrzegamy łunę taką charakterystyczną ognia piekielnego, więc prawie że ta kubatura pomieszcza po pierwsze postaci trzech demonów, każdy z nich inny, jeden rogaty, drugi skrzydlaty i pomiędzy nimi trzeci. No, można powiedzieć, że wszystkie trzy, a zwłaszcza ten środkowy, wyjęte z ościeży gotyckich katedr, prawda, ze sceny sądu ostatecznego. Zdecydowanie oczywiście postacie fantastyczne, postacie ze świata fikcyjnego, ale jednak szkaradne, są to postacie szkaradne. No i one czyhają oczywiście tutaj na to ostatnie tchnienie umierającego mężczyzny, który leży na marach, na tym łożu boleści, na łożu śmierci. Podtrzymywany przez dwie poduszki. Tu widzimy, że łoże, na którym leży, to raczej łoże bogate. Przestrzeń tego pokoju ciemnego, który tutaj nam został zobrazowany, to również jest raczej taki pokój nie należący do biednego człowieka, tylko właśnie do bogatego. To też daje nam pewnego rodzaju sugestie, prawda? Przypowieści Jezusa, jak ciężko jest bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Porównując to znów raz jeszcze z obrazem sprzed roku, który malował Goya, no widzimy, jak różna jest śmierć sprawiedliwego i grzesznika, który nawet do samego końca nie chce się nawrócić. No i cała wymowa tego obrazu. No drodzy Państwo, w pierwszym przypadku, w przypadku śmierci świętego Józefa, nastrój spokoju, ciszy i miłości. Tutaj absolutnie mamy ogromną ekspresję wprowadzoną w ten obraz, to za chwileczkę jeszcze o tym powiemy, ale najpierw właśnie o tym nastroju powiedzmy. Pierwsza rzecz, budują nam go barwy. Barwy są bardzo chłodne, prawda? Ciepłe barwy pojawiają się tylko i wyłącznie w obszarze łuny piekielnej, która unosi się właśnie w tej kubaturze już piekła tworzonej przez tę zawiniętą zieloną kotarę. No i jedyna ciepła właśnie barwa to również i krew tryskająca z dłoni Jezusa, która spada na zatwardziałego grzesznika. Poza tym wszystkie barwy tutaj są chłodne. Ciało jest malowane, no tak jak już mówiłam, ta cera jest już bardzo trupioblada, prawda? Zupełnie bezładnie tak wychodzi spod okrycia tej pościeli tutaj, tego łoża boleści, noga umierającego. Też taka trupioblada. Oczywiście potwory, które tutaj zostały namalowane, to wszystko powoduje, że czujemy ogromne napięcie. Spójrzmy teraz na samego naszego świętego, który dokonuje cudu, prawda? Trzyma w dłoni krucyfiks, niczym miecz, niczym jakąś oręż, narzędzie walki z tymi demonami. Ale jeżeli spoglądamy na jego rozpostarte palce drugiej dłoni, czyli lewej dłoni, na jego wzrok, to on sam jest zdumiony tym, co widzi, prawda? Chrystus wyrzucił z ciała umierającego demony, ale umierający wciąż jeszcze nie chce przyjąć Jezusa, nie chce przyjąć miłosierdzia, nie chce się nawrócić. Te demony Wyszły, ale tylko po to, aby już za chwileczkę porwać duszę umierającego człowieka. Więc również i sam Franciszek Borgiasz jest tutaj zaskoczony, wręcz wystraszony. To jego wycofanie delikatne, mimo że widzi, że dokonuje się cud, że nie jest tutaj sam, jest z nim Jezus. Ale to, co się dzieje przed nim, ta scena, która się tutaj rozgrywa, jest sceną dramatyczną, nasyconą ogromną ekspresją. Ta ekspresja nie jest typowa dla obrazów Goi. No, moglibyśmy powiedzieć, że z drugiej strony jest, ale nie na tym etapie życia. Jeśli chodzi o Goję, pamiętamy, że w roku 1792 ten artysta zapada na ciężką chorobę. Nie wiemy do końca, jaka to była choroba, ale wiemy, że w jej konsekwencji on stracił wzrok. I ten stan ogromnego cierpienia wpłynął bardzo diametralnie na jego malarstwo. Od tego momentu dopiero zaczęły pojawiać się stwory, zaczęły pojawiać się cykle, kaprysy wojny, okropności wojny. Od tego momentu potwory zdominowały jego obrazy, no i zdecydowanie zmienił się w jego obrazach nastrój. Wcześniej, w momencie, kiedy Goya jest jeszcze malarzem rodziny królewskiej, a to jest właśnie moment, kiedy on maluje tenże obraz. Potwory, można powiedzieć, że właściwie nie wchodzą do jego obrazów. Ten jest pierwszym, kiedy takie fantastyczne stwory pochodzące z tego złego świata duchowego pojawiają się po raz pierwszy tak wyraźnie właśnie w tym obrazie, który mamy przed sobą w tej chwili.
Spoglądając takim teologicznym okiem na to nasze dzisiejsze dzieło, oczywiście jak zawsze chcemy odnieść się do tych tekstów, wobec których no, jakby nie ma dyskusji, czyli katechizmowych, możemy stwierdzić, że jest to moment nie tyle właśnie umierania, ale już samego właściwie końca, moment, w którym tenże zatwardziały grzesznik oddaje życie i ta radość tych właśnie upadłych aniołów, tych demonów, świadczy o tym, że człowiek ten ostatecznie podjął decyzję. Świadczy nam o tym również tekst samego katechizmu, już wspomnianego, mianowicie punkt 1021 mówi o tym, że człowiek ma prawo wybrać, czyli jest czas pewnego wyboru, pewnych podejmowanych decyzji i to jest czas właśnie do momentu śmierci. Może, żeby nie opowiadać, a konkretnie zacytować, pozwolą Państwo, że teraz właśnie ten wspomniany punkt przeczytam. Śmierć kończy życie człowieka jako czas otwarty na przyjęcie lub odrzucenie łaski Bożej ukazanej w Chrystusie. Nowy Testament mówi o sądzie przede wszystkim w perspektywie ostatecznego spotkania z Chrystusem w Jego drugim przyjściu, a także Wielokrotnie potwierdza, że zaraz po śmierci każdego nastąpi zapłata, stosownie do jego czynów i wiary. Przypowieść o ubogim Łazarzu i słowa Chrystusa wypowiedziane na krzyżu do dobrego łotra, a także inne teksty Nowego Testamentu mówią o ostatecznym przeznaczeniu duszy, które może być odmienne dla różnych ludzi. A więc te, można powiedzieć, przez katechizm wspomniane dwa wydarzenia zapisane w Ewangelii, a więc przypowieść o Łazarzu, który to zostaje przyjęty na łono Abrahama, tak, i doznaje radości wieczystych, doznaje tych radości wiekuistych. Przeciwnie, ten bogacz w wspomnianej przypowieści, który cierpi katuszy ognia piekielnego. I właśnie wówczas to wytłumaczenie, że między jednymi a drugimi zionie ogromna przepaść i otchłań i nikt nie może z jednej do drugiej strony przejść, właśnie świadczy o tym, że ten czas wyboru na to przyjęcie lub odrzucenie Bożej łaski kończy się właśnie w momencie śmierci. Jak i właśnie drugi fragment przytoczony przez właśnie zacytowany punkt katechizmu, historia dobrego łotra, która jest historią napawającą wiele nadziei, myślę, w niejednym człowieku, a więc historia, która mówi o tym, że człowiek do końca może zdecydować, nawet ostatnim tchnieniem, jeżeli tylko wybierze Jezusa, jeżeli tylko wybierze naszego Pana, to wówczas jego życie kończy się tym, że Jezus ofiarowuje mu swoją łaskę i może właśnie to jego przeznaczenie zmienić na pójście do grona zbawionych. Stąd też, jak wspominaliśmy na początku, dziś jest ten dzień, w którym chcemy się modlić za tych, którzy właśnie wybrali Jezusa, ale jeszcze są w czasie pokuty, w czasie czyśćca. Myślę, że temat czyśćca też jest tematem, który w jakiś sposób nie jest prosty. W związku z tym pozwolę sobie teraz, aby właśnie też zacytować kolejny punkt, czyli punkt 1030, który właśnie nam mówi bardzo klarownie, jasno o tym, co to jest za miejsce, czyściec i właściwie komu ono się należy. Ci, którzy umierają w łasce i przyjaźni z Bogiem, ale nie są jeszcze całkowicie oczyszczeni, chociaż są już pewni swego wiecznego zbawienia, przechodzą po śmierci oczyszczenie, by uzyskać świętość konieczną do wejścia do radości nieba. Zatem czyściec jest miejscem dla tych, którzy właśnie umierają w łasce i przyjaźni z Bogiem, ale potrzebują jeszcze dodatkowego oczyszczenia. A więc, no właśnie, takie teologicznie komentując nasze dzisiejsze dzieło, widzimy, że tak naprawdę nasze dziś jest wyborem, a właśnie wybór tego człowieka umierającego Jak wspomnieliśmy z tej historii związanej ze świętym Franciszkiem Borgiaszem, jest wyborem bardzo złym po prostu. Myślę, że nie ma innego określenia, a jest to dosadne i najprawdziwsze określenie i ocena tej sytuacji.
A zatem, drodzy Państwo, polecamy dziś również to dzieło, które zostawia nam ku przestrodze Francisco Goya do refleksji. Śmierć zatwardziałego grzesznika albo święty Franciszek Borgiasz u łoża konającego grzesznika. Bardzo dziękujemy za dzisiejsze z Państwem spotkanie. Słyszymy się oczywiście za tydzień.
Za tydzień. Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Piękno zbawia świat.
Zapraszamy Państwa na audycję o dziełach sztuki, które mają wartość uświęcającą.
I artystach, którzy poprzez swoją twórczość ukazywali swoją więź z Bogiem.
Audycja Piękno zbawia świat. Radio Jasna Góra. Zapraszamy.